Siema, tu Daniel Car Install. Dzisiaj robimy odpalenie tylko ciepłej wody. Użytkownik się wprowadza, dlatego no, ciepłą wodę musi mieć. Grupy pompowe na ogrzewanie podłogowe będziemy spinać w późniejszym terminie. Dzisiaj odpowietrzanie, uruchomienie, oczywiście zalanie AF10 i F9. Oczywiście nasza niezawodna TF1 musi się znaleźć na instalacji. Dzisiaj to też potwierdził serwisant Stiebla, że zalecają chemię Fernoxa do ich pomp. Także pozdrawiamy i zapraszamy do kontaktu. Siema.